Cześć widzu, witam Cię po świętach, przed Nowym Rokiem. Jeszcze ostatni film wleci. Mianowicie dzisiaj opowiem o takiej mojej rutynie. Był komentarz, jak poradzić sobie z chlebem. To może zacznę od początku. Zawsze Wam się kalendarz wyświetla, odbieracie nagrodę, ja dzisiaj odebrałem. Później sobie wszystkie takie z urny dnia odbieram. No tutaj trzeba dołączyć do sojuszu. Zlecenie dnia pierwsze. Tutaj też dary odbieram. Nie lubię po prostu, jak mi się czerwone świeci. Może te dary nie są za bogate, ale zawsze odbieram. I ja zawsze robię to tak, że gram rano i wieczorem. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, ale po prostu jeżeli gram, to gram. I na przykład zobaczcie, tarcza. O, może zrobimy inaczej, żeby było łatwiej widać. Mamy czym zaatakować? Nie mamy, bo to farma jest. To zrobimy zwiat. O, i zobaczcie. Mamy tutaj wszystkie tarcze. I załóżmy, jeżeli teraz będę sobie grał i wiem, że będę grał dwie trzy godziny, no to jeżeli tam kogoś uderzę, po prostu zakładam tarczę osiem godzin. Ale zawsze mam tak, że jak idę spać, czy na przykład idę, nie wiem, ze znajomymi się spotkać, czy coś i wiem, że już nie będę tak jakby grać, albo może być tak, że nie będę <laughs> grać, to zakładam sobie tarczę dwadzieścia cztery godziny wtedy. I tarcza dwadzieścia cztery godziny, rano wstaję, budzę się. Przeważnie jeżeli ktoś chodzi do pracy, do szkoły, to jest pi razy drzwi jedna i ta sama godzina, więc rano sobie coś robię i patrzę, ile mam tarczy. Przeważnie to jest tam połowa jeszcze tarczy, ale jak kogoś tam gdzieś przelecę się po farmach, tarcza mi spada, to znowu idąc do pracy dwadzieścia cztery zakładam, ale jak wiem, że będę grał troszkę dłużej, to używam ósemki. Do tego, jeżeli atakuję obozy, klikam sobie od razu cały czas, żeby mieć aktywne wzmocnienie ataku dwieście procent, zdrowie dwieście procent i wielkość marszu. Tutaj jeszcze macie inne, tu na farmie akurat nie mam.
Jeżeli jest jakaś bójka, nie wiem, z kimś tam się bijecie, jest czas taki, czasami w weekendy są y, różne eventy, że z innymi zamkami się zderzacie, czy co. Oczywiście antyzwiad zawsze, żeby nikt was nie podejrzał, co macie. To jest standard właśnie. Ja przeważnie rano włączam antyzwiad z samego rana. Atak i zdrowie tutaj armii to jeżeli jakaś bójka jest. I lecę sobie na dół i tutaj macie utrzymanie. I klikacie sobie utrzymanie na dwadzieścia cztery godziny. I ja od razu ładowność armii też sobie używam. I codziennie rano sobie to używam. Tylko w, tutaj zastanówcie się, bo naprawdę musicie rano wstać, bo jak nie wstaniecie, w sensie, no co te dwadzieścia cztery godziny, może to być wieczorem, bo wieczorem pi razy drzwi wiecie, po prostu tu dwadzieścia cztery godziny, no musi być, bo jak chwilę was nie będzie, będziecie mieć dużo wojska, to wtedy chleb wam zje. I zobaczcie, chleb się produkuje wręcz, idzie do góry, a nie idzie w dół. Czyli ja cały czas używam tutaj tego zużycia chleba i premię ładowności. To jak ogólnie bierzecie udziały w różnych questach i tak dalej, to zawsze się tam wam, że tak powiem, znajdzie i macie tego w bród zawsze. No i oczywiście, jeżeli umie, to... A, sprawdzę, jaka to farma. Farma drewna, tak. To bierzemy sobie farmę drewna. I o, nie, o, i tu wam pokażę. Patrzcie, o, też nie wiem, czy będę miał, bo dawno nie byłem tutaj w sojuszu. Ale bierzemy sobie społeczność i macie tutaj punkty. Ja sobie biorę za takie punkty na siedem dni. Możecie sobie wszystkie wziąć. Wojna. Zobaczcie. Macie. Możecie sobie te pu-, za te punkty wziąć. Widzicie? Musicie sobie popatrzeć, co was interesuje. Interesuje, przepraszam. Użytkowe skrzynki. Także też warto o tych punktach pamiętać. Ja tam ich za bardzo nie wykorzystuję. Lepiej, żeby były, niż żeby nie były. I oczywiście tutaj no nie mam szpiega, ale tutaj przez dwadzieścia cztery godziny nie grozi ci atak szpiega. To tak samo aktywujemy sobie. I przeważnie, nie przeważnie, tylko i w zasadzie to tyle.
Tarcza, coś do ataku. No jeżeli zbieracie, to tu od razu najlepiej sobie użyć. No ja sobie tego mam więcej, żeby po prostu wam się zaświeciło. Antyzwiat obowiązkowo. No chyba że jesteście na małym levelu, to nie, nie warto tego używać, bo i tak nieważne, co wam kto zrobi. I tutaj macie od chlebka, żeby konie jadły chleba. Mam nadzieję, że wszystkim udało się tutaj zdobyć punkty wszystkie. Jak nie, to jeszcze pięć dni jest ho, ho, ho czasu. Tutaj zwierzaka można sobie kupić za to. Także mam nadzieję, że udało się wszystkim tutaj zdobyć. Ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że troszkę wam pomogłem. A i jeszcze zawsze tutaj robię misję dnia, bo tutaj daję wam, zobaczmy sobie, co tutaj daję, itemki, ale stal daje. Tutaj nie widać, ale, ale daje stal, uwierzcie mi, daje stal. I jeszcze, jeszcze ścieżka wojenna tutaj, bitwa dnia, pamiętajcie, bitwa dnia. I tutaj tak samo będzie wam dawało. Także to warto. No i wiadomo, zlecenia dnia. Tutaj tak samo wszystko sobie róbcie. Tutaj mam nadzieję, bo ja kiedyś też jak zaczynałem, to nie zbierałem tych punktów, tych skrzynek tutaj. A właśnie trzeba klikać na nie. Także tutaj tak samo wam wszystko daje i wa- bardzo ważne jest, żeby to wszystko wykonywać. No przepraszam, troszkę się <laughs> rozpędziłem, już chciałem kończyć. Tutaj tak samo dookoła jest potęga i podbój. Opróżnić pola zasobów, dookoła proszę lecieć. Tak samo ścieżka wojenna, tutaj taktyki po kolei. Wszystko robić dookoła, rozwijać się. I jeszcze jest darmowa loteria raz. Tak jest. I na tym byśmy zakończyli dzisiaj. Dzięki bardzo widzu. Pisz w komentarzu, o czym jeszcze byś chciał zobaczyć film. Tyle ode mnie. Szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia za rok. Cześć.